Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w mapę Fortnite. No, test, robimy challenge, testujemy najróżniejsze mapy. <clears throat> Żyję.
Jak?
<laughs> Badia.
Powiedz! Powiedz!
Gdzieś jestem. Nie, zginąłem. Ale ta ryba jest za mocna w sumie, nie?
No, jak masz ryby, to już masz wygraną.
No bo wiesz, jak nie masz gdzie uciec, bo to ci całą planszę zajmuje, nie?
No.
Aha. Najlepsza bariera w ogóle. A! Aha, nie miałem jak.
Niech to to skroba.
Mhm. Dostałem granat.
Ej, żyje?
Co?
Nie wiem. Nie, myślałem, że żyje. Nie żyje. Ale nie byłem, myślałem, że to jest jetpack, bo ktoś miał ten pasek.
Pa, para, pa, para, pa.
Co? Nie, Julek. Zrzut idziesz, tak?
Mhm.
Co?
Nie!
Fajnie.
<laughs> Bardzo.
Wszystko się pali.
Mam samonaprowadzającą rakietę. Ucieczka!
Julek.
<laughs> Nie umiesz, nie doskoczyłeś?
Nie wiem, co się wydarzyło. Nie wiedziałem, co w ogóle mam.
Chciałeś do tego, chciałeś do mojej kuli wskoczyć, co?
Co to było?
Taki granat. Nie.
To jesteś tam, okej.
Nie, tu. O, masz łososia. Nie, pszczoule! Ul. Rój.
Niech to!
Nie miałem jak. Rój.
Ja chciałem rakietę ci dać.
Ja musiałem rój, przed rojem pszczół. A najgorsze są takie granaty, bo ich się nie pozbędziesz, nie?
A te... No.
A zajmują ci całą planszę.
Czemu to tylko jedno ammo mam?
Co?
Czemu tylko jedno ammo mam? Czy ty jesteś naprzeciwko?
Ja mam katanę. O kur... Jezu.
Niech to.
<laughs> Masz latający kibel. Ciesz się.
Julek, gdzie jesteś?
O,
Niech to rój pszczół, pszczół ci tam dałem.
a ja ci headshota dałem. Ja mówię, czemu ty się nie ruszasz, nie? Taki ruin. Nie, to już obok siebie żartujesz.
Nie no.
Nie, to nie gorzej. Jestem snajper.
Ale nie dostałem nic.
No też, czasami też tak.
Niech to ten czepiaka rzucałem.
Pomóż! Nie! Stanąłem na pochodni, nie?
Niech to ja byłem przy zrzucie.
A ja miałem rybę. To...
A byłem przy zrzucie i chłopie, i tylko zginąłem.
A mnie maska pustka. Maska pustki złe to. Widzę, gdzie jesteś.
Mnie dobrze. Dobra, dzięki. Co to?
Flara. O!
Nie no, Jule.
Dzięki za kamień.
No wychyl. Co to?
Nie! To bije? Ale jak? Co jest grane?
Mamy...
Chłopie, ja nie?
Mamy taki łuk, taki łuk, co puszcza śmierdzi bomby.
Ale poczekaj, ja miałem tak, że u mnie skoczy... Ja... Mnie wywaliło do tyłu, skoczyłem w tył i ja zrobiłem jakiś obrót na końcówce i...
Idź z tym kamieniem. Co to?
Dla auta. Powinieneś być wdzięczny, to jest dobre. Nie! Nie!
A nie ma amunicji do tego.
O! Jest, jest, jest. Tu się da bić? Chłopie.
Nie mam, mam.
Wyleciałem! Wyleciałem! O!
Nie, to Julek. A mam rękawicę niewidzialności.
Nie.
Nie. A mam leczenie, chłopie. Jest!
Ja nie miałem jak, nie?
A ja miałem takie leczenie jeszcze O P.
Dobra? Czy dobrze? Broń.
Nie, dużo lat. No, nie. Jesteś naprzeciwko mnie.
Masz pompę. Ja wyrzucam od razu te bronie, nie?
Przegiąłeś sobie, Dawid. Nieważne. Dobrze! Nawet go trafił! Tańczymy. U, C, A, C, A.
Niech to!
Ale puściłem w ciebie nalot, nie?
A co to, co?
Taki granat.
I to jest takie fajne!
No, to dużo robi. Bardzo. Gdzie jesteś? Przyznaj się. Na serio? Znowu tam. Tam nie jestem. O! Nie. Ha, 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 ha. Nie!
Co to?
Nie!
Nie!
Zginąłeś w chmurze, przyznaj się.
Nie, y, bo miałem katanę i mnie wywali, mnie wywaliła.
A ja nie wiedziałem, chłopie, co zrobić, nie? O, ja diament jeden kupiłem.
Ale ja miałem tą starą katanę. Ja miałem starą. Ile masz?
Diament jeden.
Ja mam platynę trzy. Nie, Jule.
<laughs>
No Jule! Bo to jest scam!
Fajerwerki da dla mnie. Widziałeś? Fajerwerki. Dawid, ciesz się, bo ja jeszcze miałem walizkę.
Oj.
<laughs> O nie, dostałem śmietnik.
Ja mam leczenie.
Aha. Widzę, że masz snajpę. Kurczę.
Ja jestem lepszy.
Nie. Po prostu miałeś lepszy.
Widzisz to?
Nie! O. <laughs> Grappling hook. Znaczy w sensie... Nie!
<laughs> Taniec. A, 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 a.
Chciałem powiedzieć przystawka, a powiedziałem... A powiedziałem grappling A chciałem powiedzieć przystawka.
Oj, jesteś daleko. Czy ty jesteś...
O nie, nawet masz najgorszą osłonę w grze.
Niech to byś dostał!
<laughs>
Niech to mam pompę.
Masz. Leczenie chcesz?
Nie. Nie.
Gdzie jesteś? A widziałem, że zginąłeś. Mm, no i...
O Jezu, tego D M R-a, gdybyś nie użył tamtego czegoś latającego, to byś tak za trzysta trzydzieści dwa dostał.
O nie! <laughs> Dobrze. Gdzie ty? O nie! Nie, ale to jest zbyt mocne. Nie? Bo wiesz.
A nie, a, a, nie, nie.
Bo w sumie jak strzelisz, to już spada gracz od razu, nie?
Nie zdążyłem. No, to jest Opla.
Chyba że masz w dobrym momencie przystawkę, maskę pustki albo portal.
O, ty tam jesteś!
A gdzie ty?
A mam pizzę.
A widzę cię.
Pompę. Widziałem to.
<laughs>
Jo!
Mm. Trzy snajpy, chłopie, dostałem.
Nie.
<laughs> Um, a czasami możesz nawet dostać maksy. Nie żyjesz.
By się przydały.
Nie żyjesz. Na lot.
Nienawidzę cię.
Na lot. Na lot.
Ej, chłopie, a cześć, że ostatnio też miałem nalot, nie? I nie, i nie trafiłem.
<laughs> Nie trafiłeś na lotem?
No.
A to to we mnie rzuciłeś?
Ej, bym już padł. No.
Ale i tak byś szybciej zginął. Bo ja pierwszy.
A masz najgorszą osłonę.
Lara.
Ja się palę.
Bo ja miałem tą snajperkę, co płonie. Dobrze, że nie tą, co wybucha.
No zaraz ginę.
Też miałem flarę.
Spadłem.
Ha, ha, ha. Ale sam?
No.
Aha. Myślałem, że cię ten, rzuciła ten. O, mam tron.
Co?
No. A ty.
Ty jesteś tam. Nie. To spadłem.
<laughs> I tak puściłem na ciebie czarną dziurę.
No nie. O, jak czarna dziura jest za O P na to.
No wiem. To jakbyś miał większe platformy.
Gdzie jesteś? Jesteś naprzeciwko.
Serio? Aha, no. To był głupie. Mam pizzę. A mniam, mniam.
Też zjadłem sobie.
Aha, trafiony, nie? Widzę, że to... <laughs> Ale bym spadł. Ja nie mam bro. Dlaczego? Dostałem dwadzieścia maksów.
O nie. Żeby...
Dostałem dziesięć maksów.
O, du... No Jule.
Nie!
Fajnie.
Myślałem, że w ciebie trafię, nie? Bo ja miałem ten pistolet.
A miałem tą magnetyczną snajperkę.
Aha. <laughs>
Jesteś Bambik.
A niektóre bronie są za mocne, a niektóre są...
Bambik.
No, czemu?
Bo nie ma dżemu. <laughs> O, tam jesteś.
Ja dostałem trzydzieści.
A dostałem leczenie.
A ty...
Dużą potkę. Niech to. Straciłem ją. Nie tańczę. Nie, Julek.
Masz jeszcze rakiety. Bam.
Nie.
A ja ci puściłem tego. Rakiety, fajerwerki.
Ej, mam Diamonda trzy.
Ja mam diamond. Ja też mam diamond trzy. <laughs> Co to miało?
Niech to ze snajperki się strzelać już.
Ale to... A kiedyś miałem wędkę, nie? I przyciągnąłem Kubę.
No.
I do otchłani wpadł.
<laughs>
A ja, nie, a ja się nie spodziewałem.
No.
Ja myślałem, że ty zginiesz. Znaczy nie dolecisz, nie?
Co to? Mm. Co to?
Nie!
Ha, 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 przegrałem. A baloniki sobie puszczę.
Nie! Ale jakim cudem? Powiedz mi, jakim cudem?
Ha, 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 ale z ciebie bambik.
A jeszcze...
Czemu? Bo nie ma dżemu.
Ej stary, ale twój, nie? Znaczy w sensie mój impuls nie zadziałał na ciebie, ale zadziałał na mnie.
Ja ten film muszę obejrzeć, bo te hadziki lecą.
<laughs>
Nie wiem, jak ktoś daje heada na jakimś odcinku, to zawsze się cieszę. To jest satysfakcjonujące.
Bo to jest trudne, nie?
No.
Nie, tam ciebie nie ma. Gdzie ty jesteś? A tam. Ja mam banana mocy. Aha, a ja, z...
Nie chcę, bo chciałem się... Nie, no nie gram w tą grę.
a ja zjadłem banana mocy.
Do lobby, do lobby. Żartuję, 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 żartuję.
Dostałem epika teraz mam. Ja bym serio wyszedł do lobby.
Co tam jest?
O, mam piłę. I cię pogrążę.
Nie, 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 nie.
<laughs> Mogę ci grozić piłą.
Nie.
Ej, a nie fajnie by było, jakby były te laleczki na tym.
Bój się! Zobacz sobie. Ej, ten nalot jest za dobry.
<laughs> Nalot i jeszcze ci takim pistolecikiem strzeliłem.
Dobra, teraz fokus. W sumie na kogo mi innego?
No. Gdzie jesteś? Przyznaj się. Aha, obok mnie znowu. <laughs> Nie trafiłem. Tak obok przeszło idealnie. Nie! Nie!
Ha, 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 ha.
Nie!
Ha, ha, ha.
Nie!
Nie! Nie!
Ale od kiedy to tak wybija?
A co teraz miałem?
Ja myślę, że to słabiej wyrzuca katana.
A co to było? Co? No właśnie, też myślałem, on tak O P wyrzuca.
Tak mega daleko, co na koniec mapy mnie wywaliło.
To jest coś tam, o.
Dostałeś z łuku headshot.
A teraz nalot miałem!
Idę dasz. No, takie są pistoleciki.
U.
Ale ja ogarniam w ogóle łukiem, nie?
Uuu. Mam epika.
Ja mam znowu skin.
Gdzie ty jesteś? No gdzie jesteś?
Nie wiadomo.
No gdzie jesteś?
Po co się wystrzeliłeś?
Ej, mam czempiona!
Ja mam epi... Co?
Mam czempiona już.
Nie. Aha. Ja mam epika. Miałeś epika?
No?
A nie wiem, te mapy są dziwne w ogóle, nie wiem.
Nie, ale co?
Mi się wydaje, że te rangi są z bomby zrobione. <laughs>
O.
Ale się wymieniliśmy ciosami.
Aha.
Ej! Ale zleciałem. I co teraz? Tak serio?
Nie!
Nie to. Nie to budowlę swoją zniszczyłem, a dałem ci już tą kulę.
A ja przeżyłem!
Zginąłeś?
Ja przeżyłem!
Ja. Chyba spadło to depko.
Znaczy zginąłem po tobie, nie?
No.
Ja nie spadłem.
Ja.
<laughs>
Julek, ale powoli zaczyna się wkurzać na ciebie.
Mu.
Jak to jest możliwe? Dobra, jesteś ty. Teraz snajperka i potem.
<laughs> Ty tak przyleciałeś obok, że myślałem, że znowu... Dancing. Tara.
O, chłopie. A, nie, sam zginę.
Abyś dostał, nie?
Co to?
I teraz pompa.
Nie, po co to?
Nie! Abi!
Co?
Pomóż! Abi.
Gdzie ty?
A gdzie?
Heavy snajperka, najlepsza snajperka. Nienawidzę cię. Taka dobra snajperka, Julek.
<laughs> Wygrałem!
No taka dobra snajperka.
Wygrałem!
Najlepszą snajperkę miałem.
Ja spadłem, nie? I przeżyłem! A ty...
Co?
I dostałem... Ale idealnie dostałem groma, nie? Um...
O, dzięki.
O nie. Myślałem, że cię wywali. Bałwanie, uratuj mnie. O, uratował mnie.
Nie,
Widziałeś? Bałwan mnie uratował. Mówiłem.
nie, bo ja spadłem.
Nie, bałwan mnie uratował swoją mocą. Serio, znowu obok siebie. Ej, my mamy cały czas te same platformy.
Nie.
Jesteś niewidzialny, cwaniaczku. O! Nie! Tak! Insekty są w środku. Idealnie.
Nie, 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 nie.
Idealnie. Zrobiłem się niewidzialny, dostałem insekt.
Ej, odechciało mi się tak ciągle przegrywać.
A jak...
Ej, ej. Czemu żeśmy obok siebie byli?
Czemu znowu obok siebie? Ej, ty przeszedłeś o jedną platformę dalej, ja też.
Nie trafiłeś.
Wiem ciebie, K. Wylałem pod samochód.
Nie, to.
Masz kanister.
I co?
Nie! Nie miałem co zrobić, nie?
Julek. Halo?
Czemu ciebie wywaliło? Aha, a u mnie...
Ej, bo ja mam na pół ekranu coś napisane.
A u mnie wywalił...
A ty?
A ja mam tak. Dawid Sigma, bo ja mam tak ciebie nazwanego, Sigma, opuszcza grę, opuszcza kanał gry.
Nie. Jest!
Trzymasz się? Twoje balony. Jest! Tak! Idealnie.
Mam Unreala.
Co?
Unreala.
<laughs> Idealnie ostatni pocisk przed się.
Ej, Unreala mam.
Aha.
Co to robi?
Ale idealnie spadłeś jeszcze tak.
Ej, muszę kończyć.
No to widzowie, to jest koniec naszego filmu o głupich trochę mapach, ale fajna. Pro, y, zachęcam was do spróbowania, no i pa pa!